Ranne świetnie znasz, gdy twój oddech skręca, bliźnim twarz.
To jest ostrzeżenie, gdy na zębach coś narasta niepostrzeżenie. Weź Aquafresh.
Aquafresh odświeża oddech, zapobiega próchnicy, chroni dziąsła, zwalcza osad.
Zacznij nowe życie z super pastą.
Super pastą.
Potrójna ochrona dla całej rodziny.
Aquafresh jest z tobą przez cały dzień.
Ten program sponsorują Eurocard, Mastercard i firma Ford.
Gra piłkarzy L K S-u, biało-czerwone stroje w meczu z warszawską Legią przypominała chwilami bicie głową w mur. Skrupulatnie wykorzystywali to mistrzowie Polski. Ich kontrataki były niezwykle groźne. Po jednym z nich w trzydziestej dziewiątej minucie Jerzy Zajda przepuścił piłkę między nogami. Szczęśliwym strzelcem był Tomasz Unton. W drugiej połowie w drużynie gospodarzy występował Jacek Płóciennik. On to stwarzał największe zagrożenie pod bramką Zbigniewa Robakiewicza. Jednak mimo dobrych strzałów łódzkiego napastnika, warszawski bramkarz pozostał niepokonany. Za to Zajda skapitulował raz jeszcze po fantastycznym uderzeniu Leszka Pisza w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. L K S przegrał z Legią zero do dwóch.
Wicelider Ekstraklasy łódzki Widzew chciał wywieźć ze Szczecina przynajmniej jeden punkt, a najchętniej dwa, o czym głośno mówiło się przed meczem w teamie Władysława Stachurskiego. Pogoń także myślała o korzystnym rezultacie, bo grupa pościgowa w tabeli tuż, tuż. Wynik spotkania ustalił w dwudziestej piątej minucie Marcin Kaczmarek. Kapitalny strzał z dwudziestu metrów i Woźniak nie miał nic do powiedzenia. W drugiej połowie piłkarze Widzewa postawili na atak non-stop, ale postawa szczecińskiej obrony pod wodzą Waldemara Jaskulskiego nie pozwoliła na zmianę wyniku. W Szczecinie Pogoń Widzew jeden do zera.
Olimpia Poznań przystąpiła do meczu z G K S-em Katowice osłabiona brakiem pauzujących za kartki Molewskiego i Sadzawickiego oraz kontuzjowanego w ostatniej chwili Borówki. Katowiczanie grający w żółtych koszulkach mieli w pierwszej połowie zdecydowaną przewagę. W dwudziestej piątej minucie po dośrodkowaniu Brzęczka Grzegorz Borawski pokonał bramkarza Olimpii i było jeden do zera dla G K S-u. Tuż przed przerwą na dwa do zera podwyższyć mógł Kucz, ale fatalnie spudłował. W drugiej połowie szans na zdobycie bramek nie wykorzystali jeszcze Ledwoń po sytuacji sam na sam z Wojdygą oraz Strojek. G K S Katowice skromnie pokonał poznańską Olimpię jeden do zera.
Zagłębie Lubin zachowało miano rycerzy wiosny. Dziś w Zabrzu w meczu z Górnikiem goście zagrali mądrze taktycznie i zdobyli komplet punktów. Mecz nie był wielkim widowiskiem. Więcej sytuacji z gry mieli gospodarze. Niestety Zabrzanie byli nieskuteczni. Jedyna bramka spotkania padła w ostatnich sekundach pierwszej części gry. Błąd obrony Górnika wykorzystał Zbigniew Czajkowski. W drugiej połowie nadal dominowali Górnicy, ale nie zdołali odrobić jednobramkowej straty. Górnik Zabrze, Zagłębie Lubin zero do jednego.
Prawdziwie ligowe emocje w meczu Petrochemii z Ruchem zaczęły się dopiero po godzinie gry. Gospodarze najpierw stworzyli kilka niebezpiecznych sytuacji pod chorzowską bramką, ale gol padł dopiero w siedemdziesiątej minucie spotkania. Po rzucie wolnym piłkę przejął Rafał Siadaczka i Petrochemia objęła prowadzenie. Po chwili bliski wyrównania był Gęsior, ale drugiego gola strzelili gospodarze. Wzorową akcję całego zespołu zakończył Jacek Grębocki, który był jednym z najlepszych aktorów tego słabego spotkania. Ruch coraz bliżej drugiej ligi.
Pojedynek sąsiadów z tabeli Stali Mielec i Stomilu Olsztyn nie był porywającym widowiskiem. Mielczanie bardzo chcieli odmienić złą passę. Gra była rwana, a jedną naprawdę groźną okazję w pierwszej połowie zmarnował Domarski. Po przerwie szans było więcej. Najpierw Kaczówka po solowej akcji minimalnie spudłował, a Cygan w zamieszaniu podbramkowym trafił w słupek. Także Stomil nie pozostawał dłużny, ale pewnie interweniował Wyparło. Wreszcie w osiemdziesiątej czwartej minucie po zagraniu Barnaka Bogusław Cygan zdobył zwycięską bramkę. Jeszcze w końcówce doskonałej szansy nie wykorzystał Ruta. W Mielcu po słabym meczu Stal pokonała Stomil jeden do zera.
Minimalnie lepsza w pierwszej połowie Stal Stalowa Wola objęła prowadzenie już w dwunastej minucie pięknym golem Arkadiusza Bilskiego. Warto popatrzeć raz jeszcze na to uderzenie z ponad dwudziestu pięciu metrów. Chwilę później bliski wyrównania był Hutnik, lecz ani Lambo, ani Adamczyk nie zdołali pokonać Sejuda. Krakowianom sztuka udała się jednak cztery minuty po przerwie, kiedy to efektowną główką popisał się Dariusz Romuzga. Kwadrans przed końcem o mały włos piłka nie przekroczyła linii bramkowej Szypowskiego, a za moment stalowców uratowała tylko poprzeczka po strzale Adamczyka. I to było wszystko, na co zdobyli się dziś świątecznie ociężali piłkarze obu zespołów.
W wielkopolskich derbach Sokół Pniewy pokonał poznańską Wartę cztery do zera. Gospodarze grają w czerwono-niebieskich strojach. Wszystkie bramki padły w drugiej części spotkania. Pierwszą Pniewianie zdobyli w pięćdziesiątej drugiej minucie z rzutu wolnego. Po pięknym strzale Dariusza Wojciechowskiego piłka wylądowała w bramce gości. Sześć minut później urodzinowy prezent sprawił sobie osiemnastolatek Piotr Najewski, który dla Sokoła zdobył drugą bramkę. W siedemdziesiątej minucie było już trzy do zera dla gospodarzy. Po akcji lewą stroną boiska Jacek Romiński nie zmarnował sytuacji i po raz trzeci bramkarz Warty Arkadiusz Onyszko musiał wyjmować piłkę z siatki. Wynik spotkania na cztery do zera dla Sokoła ustalił Piotr Najewski, który w tym meczu zdobył dla gospodarzy dwa gole.
Rezultaty dwudziestej piątej kolejki. Przegrana Widzewa z Pogonią, zwycięstwo Legii w Łodzi. I w tabeli Legia Warszawa ma już trzy punkty przewagi, przewagi nad drużyną z Łodzi. A oto bramki, które kandydują do miana najładniejszej tej kolejki. Bramka numer jeden, Leszek Pisz, Legia Warszawa. Bramka numer dwa, Arkadiusz Bilski, Stal Stalowa Wola. Bramka numer trzy, Marcin Kaczmarek, Pogoń Szczecin. Bramka numer cztery, Dariusz Romuzga, Hutnik Kraków. Bramka numer pięć, Dariusz Wojciechowski, Sokół Pniewy. Dzwonimy do dwudziestej jutro. Rozwiązanie konkursu również jutro o dwudziestej dwadzieścia pięć.
Ten program sponsorują Eurocard, Mastercard i firma Ford.